Idealnie, jest idealnie.
Kropka w kropkę.
Jakby wyszło z fabryki, idealnie pasuje. Siemaneczko ziomeczki, witam was w kolejnym filmie. Dziś zajmiemy się naprawą uszkodzonego gwintu na karterze motocyklowym. Mamy tutaj nasz karter, jest to Romet dwieście pięć, kwadrat silnik. Stop to jest dwanaście procent krzemu. I tak, uszkodzenie polega na tym, mamy tutaj obie, tutaj dwa otwory. Tutaj normalnie wchodzi szpilka do dolnego, jest wszystko git. Wygląda ona w taki sposób. Zwykła szpilka motocyklowa. Druga wyglądała w taki sposób. Możecie sobie porównać. Widać, że jest sklepana i jest sklepana po to, żeby powiększyć jakby średnicę tutaj, żeby wchodziło w ten otwór, pewnie ktoś sobie nagwintował. Jak widać, druga strona jest dobra. Ona se wchodzi luźno, nic się nie trzyma, nie da się tego wkręcić. Ta, było to w ogóle owinięte jakimś sznurkiem. Zostało w taki sposób wkręcone. Tak nie może być. E, uszkodzi się szpilka albo coś się stanie, będzie trzeba wykręcić, nie wkręci się już jej. Zawsze może być problem, dlatego musi być tak jak fabryka zrobiła. Czyli naprawimy to. Zrobimy to tak, tutaj natniemy. Jest jedyne możliwe chyba jak na razie mm, jedyny możliwy dostęp jest do tego, żeby tutaj naciąć, bo na szczęście tutaj jest po prostu wypełnione w środku, to widać. Jak to idzie tu, tutaj jak się natnie, to tutaj po prostu nic się nie stanie, nigdzie nie będzie dziury od środka, tu jest po prostu dużo aluminium, dlatego to odetnę, wyczyszczę. Wtedy użyjemy sobie A C balansu, żeby jak najwięcej tych zanieczyszczeń wyciągnąć ze spoiny. Później znowu wyczyścimy i zaczniemy spawać, napawać po prostu jedno na drugie. Potem zeszlifujemy tu ładnie, nawiercimy otwór i nagwintujemy. Pamiętajmy, aby się odpowiednio przygotować do pracy, czyli rękawiczki. Ja dodatkowo mam maskę z nawiewem, żeby nie wdychać tego aluminium. Prezentuje się to w taki sposób. Teraz sobie przelecimy tym balansem A C, żeby wyciągnąć wszystko. Przeczyścimy jeszcze raz szczotką i zaczniemy napawać. Tutaj taki mały otworek jest, ale to się nic nie szkodzi, bo on jest w tym miejscu, a tutaj nic nie przychodzi, o tam go widać. Użyję do tego elektrody zielonej, soczewka piątka, średnica dwa zero. Aktualne ustawienia spawarki. Oczywiście wszystko sterownikiem nożnym, osiemdziesiąt yy, balansu.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
Tak się to, to prezentuje. Było naprawdę zabrudzone. Nawet jak spawałem, to i tak dużo takiego czarnego się pojawiało. No i nawet tutaj jak już łączyłem jakby krawędzie ze sobą, nawet tutaj takie pory powstały. Ale to zaraz sobie zeszlifujemy. Myślę, że w środku jest git, bo tutaj nawet jest wtopienie. O kurde, gorąco. Tu jest wtopienie, więc bez problemu.
Too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one.
Tak to się prezentuje. Nie jest źle. Tutaj szlifowałem tylko jakby sam ten kawałek, starałem się, żeby tutaj czasem nie uszkodzić bardziej. Znaczy w sensie nie zaszlifować. Ale to i tak jakby nic by nie, nic, jakbym lekko to zrobił, nic by się nie stało, bo i tak idzie dużo tutaj uszczelka na to miejsce. E, wygląda w miarę. Teraz sobie przygotujemy e, miejsce, żeby zrobić taki otwór, jak tutaj jest. Gwintownik sześć razy jeden, e, czyli średnica sześć i skok gwintu jeden. Taki jak jest szpilka. Ładnie pasuje. Złożymy sobie teraz wszystko razem. I tą połówkę z tą połówką. O. I głowica. Wkręcę ten dobry tutaj na dół. Teraz sobie przymierzymy głowicę. Ona idzie tak, chociaż jest taka sama chyba. O. Teraz sobie robimy otwór. Narysowane. Mniej więcej na środku.
O, pięknie. Wiertełko piątka jest tutaj. Jak to idzie? Dobra. Teraz sobie kombinuję coś, żeby to prosto zrobić, bo nie mam niestety innych narzędzi. Jeszcze sobie nie kupiłem wiertarki kolumnowej, dlatego muszę jakoś chyba do imadła po prostu przyczepię na wprost pod kątem dziewięćdziesięciu stopni i od góry to zrobię. Tak sobie to zamontowałem. Tutaj mam podkładeczki aluminiowe, żeby nie zniszczyć tam gdzieś tego aluminium. Takie po prostu kątowniki z aluminium. I teraz sobie założę tą głowicę, ale jeszcze sprawdzę, jak głęboko musi być ten gwint. Teraz mierzę w środku, po prostu wkładam do otworu, suwmiarkę na sam dół i mamy jak głęboko. Gdzie jest to wiertełko? Wiertełko jest na wiertarce. Bęc. Tu. No i można wiercić.
The other competitor something from heaven. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. And now I see what you teach. I do believe I always should have stayed.
Jeszcze trochę. Mamy to. Jest zajebiście dobrze. Teraz gwintujemy. Muszę te szpilki ściągnąć do gwintowania. Jeszcze sobie minimalnie pokażę wam powiększę otworek, bo tutaj mamy jakby takie powiększenie. O tu, tu, jeszcze tu. Mam takie wiertło trójkątne. Po prostu dosłownie tylko maciupinkę. No. No i elegancko. Jest git. Teraz gwintujemy.
Gwintownik. Sobie go leciutko może nasmaruję jakimś starym olejem. Stary, przepracowany olej. Dobra, jest prosto? Chyba jest. Lecimy delikatnie, powoli. Prosto musi być. Raczej nie wyjdzie nam. Chyba jest prosto. Tak mi to wygląda, jakby było prosto. Idzie w miarę. Działa. Do kiedy jest ten gwint? Tyle gdzieś. Czekajcie, jeszcze może spróbujemy. I zarąbiście. Jest git. Dobra, zobaczymy, jak to jest z cylindrem. Dobra, trzymajcie kciuki. Wkręcimy te szpilki boczne. I teraz spróbujemy tą tu. Wygląda jakby... Chyba jest dobrze. Dobra, przymierzymy sobie, gdzie są te szpileczki. Tutaj. Idealnie, jest idealnie. Jakby wyszło z fabryki, idealnie pasuje. Nic nie trzeba giąć ani nic. Zarąbiście. Jeszcze tutaj. To już muszę sprawić cenową szpilkę. Będzie pasować. Jest. Patrzcie, tu wchodzi. Zarąbiście. Jest idealnie. Dobra robota. Juuu. Jest idealnie. Patrzcie. Podniosę teraz bez lampki. O. Tutaj się tylko blokuje, bo ta szpilka jest po prostu większa tutaj od góry. Po prostu muszę kupić nową. Won z tym. Patrzcie. Idealnie. No. Więc.
Mam nadzieję, że wam się filmik podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeśli chcecie więcej takich filmów jak to, albo jakichś ciekawszych rzeczy. Piszcie komentarze. Nara.